Ja jestem po śniadaniu, także zaraz zabieram się za robotę. Pierwsze to złożę tu plandekę, bo to przeszkadza. Nie każdy ma pewność, czy po niej jechać, czy nie. No bo wiadomo, jak to nie jest czyjeś, nie? To, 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 to się nie rusza po prostu. Yy, pogoda taka sobie. Plandekę zdjąłem, bo wczoraj noc była bardzo jasna. Dużo, dużo było gwiazd na niebie. No i w sumie bardzo, bardzo w porządku, nie? Spałem, spałem sobie tu na jachcie. Znalazłem jakiś, jakiś tam yy, pierzynę czy coś takiego u góry w chacie. <clears throat> No i na brudaska, no, no, no co dużo mówić, na brudaska. Dobra, czas zejść. Czas zejść i pokazać to, co mam. Wyciągnąłem, to są wszystko części do założenia w samochodzie. No praktycznie wszystko, no nie, stąd. To co zdjęte jest. To jest <clears throat> ta robota cała. To wszystko tutaj, to wszystko musi być wyczyszczone tak z wierzchu, nie? Z brudu, z brudu i z luźnego materiału. Potem wszystko, yy, nie będę tego obklejał, może tutaj ewentualnie obkleję i tutaj sobie pędzelkiem ładnie cyk, cyk, cyk. Zrobię sobie pędzelkiem. Tą blachę całą tu ładnie muszę jakoś zabezpieczyć od wewnątrz.
To muszę też przygotować od wewnątrz, żeby już na cacy było. No i co? I silnik. O, <laughs> hehe, jaki duży. Kolega mi podpowiedział, żebym wymienił takie gumy na uchwytach tutaj. Tutaj na uchwytach i bodajże tu są też uchwyty tych gum. Podpowiedział mi, żebym to zrobił. Ja zobaczę, w jakim stanie są te moje uchwyty, bo nie wiem, czy mi się... Czy mam na to czas, bo to kurczę, wszystko zajmuje czasu. To zdejmę do piaskowania w te miejsce. To wszystko wymaluję sobie. To też jest przygotowane, tak jak widać. Także co, no ja się zabieram za robotę. Roboty za dużo. Jest dwudziesty czwarty bodajże dzisiaj? dwudziesty czwarty, piątek. I ja chcę się wyrobić z odpaleniem silnika do, do końca miesiąca. Tutaj taką płytkę muszę dociąć i, i na nity cztery wmontować. Także roboty jest, nie? Roboty jest. Yy, silnik praktycznie cały podłączony. Czekam na jeden króciec i jak ten króciec podłączę, podłączę wodę, będę mógł zalać wodę. System od... No dobra, nie będę teraz myślał. Dobra, yy, do później. No i dobra, zwinięta plandeka. Tak, na jeszcze na pół zwinąłem i zaciągnąłem w to miejsce, żeby tam nie przeszkadzała. A teraz co? Teraz się biorę za... No... lecenie tego gówna, no nie? Yy, jak to zrobię, to będę zadowolony. I to sobie maznę, ale maznę sobie to z pędzla, żeby, żeby nie psuć sobie dobrego samopoczucia myciem zapyziałych pistoletów po farbie. Dobra, to strona jest gotowa, przygotowana do malowania. Jeszcze trzeba będzie ją powietrzem wypsikać, odtłuścić, no nie? I jazda. No ja jestem w trakcie czyszczenia z drugiej strony. I teraz zmagam się z taką śrubeczką zardzewiałą, która nie idzie w żaden sposób śrubokrętem krzyżakowym, więc wziąłem takie szczypce spawalnicze. No i co, zagniatam sobie Zagniatam sobie tą śrubeczkę. Hyc. I mam te parę milimetrów ruchu. I tak cały czas. Aż to wyjdzie tyle, że będę mógł to czymś innym złapać. Cześć, co robisz?
Sobie tutaj naprawiam.
A czemu to z plastiku będzie?
To jest tylko jako szalunek. Bo tu będzie yy, żelkot położony. No to tylko tymczasowo na razie.
Aha. No dobra, baw się dobrze. <laughs> A ja idę sprzątać po sobie narzędzia. Bo już nie mogę się doliczyć swoich, swoich kluczy różnych. I nasadek. Nie, właśnie za mało mam. Coś mi ciągle bierze. Chyba ja. Tego szukałem. Dziesiątka? Nie, ósemka. Kurde. Dziesiątki szukam. Swoją drogą to nie mogę tego zdjąć, to jest ciekawe. I teraz z tej strony fajnie, bo mam śrubokręt, a z tej strony grzechotka. No i jest przypał mały, bo jest za stałe. Zaraz się odezwę. Dobra, uchwyty mam zdjęte. Z obydwu ściągnąłem. Teraz następnym krokiem będzie wsadzenie ich do maszyny tutaj. Do piaskarki. Śruby trzeba jeszcze wyciągnąć, bo te śruby będą przeszkadzały. Jedną ręką sobie nie zrobię tego za chwileczkę. No i dobra, szafa gra. Wszystko jest odkręcone jak powinno być. Cztery elementy, jednak nie trzy. Wsadzam je do maszyny. Hyc, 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 hyc. <laughs> Maszyna, komora losowania została zamknięta. Teraz tak. Na kompresorze trzeba ustawić największą wartość możliwą, czyli tą, co jest tutaj wskazana. To jest przed manometrem, to jest po manometrze. No i dobra, jest max. No i próbujemy coś tu wyskrobać, nie?
No i dobra. Wygląda, wygląda na to, że wszystko jest już gotowe. Teraz tak, sytuacja wygląda następująco. Weszły tędy brudne przez te drzwiczki. Potem tutaj je zmieliło. Piasek je potraktował źle. I wychodzą sobie takie czyściutkie. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Tam idę. Zobaczyć, co tu się dzieje. Tak rzucić okiem, nie? Przegląd krótki. Dobra, tu jest safe spot. Tu, tu. No i tak. Tu jest jedna. Na co ja patrzę? Patrzę na to, czy noszą pyłek, czy wylatują, czy, czy wlatuje może, nie wiem, coś, coś inwazyjnego, jakaś osa, mrówki, czy są, czy mają wyrzucone larwy przed wylotek, przed ul. Yy... I to mi daje cały, cały ten, cały wachlarz różnych opcji, nie? Wiem, co się dzieje w ulu. Bez przeglądu takiego, bez otwierania gniazda. Tutaj pyłku nie noszą, więc mało czerwi matka. Pewnie noszą nakrop, z, z, nektarują, nektarują pewnie kwiaty, bo jest dzisiaj ciepło po deszczach. Więc pewnie noszą nakrop i składują go w górnej części gniazda. Co oznacza tylko tyle, że noszą miód, jakby nie patrzeć, bo ten nakrop później się, yy, one go później osuszają z wody. Jak jest odpowiednio suchy, to zasklepują go woskiem, no nie? Tak samo tutaj. Co tu się dzieje? No, sobie latają pszczółki, nic konkretnego. Dużo pszczół na wylotku siedzi, także rodzina zdrowa, rozwija się, nie maleje, rośnie. O, tam jedna przyleciała z tym, z pyłkiem. No w porządku, ten jest pusty. Ten jest jeszcze jeden taki z tych, z tych słabszych. I nawet nie jest tak słabo tutaj, bo ciągle pszczoły są w ruchu. No chodzi o to, żeby nie dopuścić do tego, żeby osłabić rodzinę, bo jak się, jak się ta rodzina się dochodzi do rójki, to, to tych, to ona się dzieli, nie? Jedna trzecia pszczół zostaje w ulu, a dwie trzecie wylatują na nową miejscówkę.
Wszystko zarośnięte, ogóreczki już były zbierane, jakieś tam widziałem w domu. Tu jakiś tam, cukinie, tu jakieś pierdółki. Pomidorki jeszcze nie są, nie ma czerwonych pomidorków. Bo tu widać takie. Ale to tylko takie. Okrągłe, smaczniutkie. Nic to jakby ktoś się chciał napić, to woda zawsze jest. Nie są dojrzałe, ale nic nie szkodzi. A tutaj słabo. Trzeba przynieść tu pędzelek i tą cebulę trzeba wyrwać. A tamte to trzeba zapylić sztucznie. No i szyb, szybki przegląd. A właśnie przyjechała niebieska bryka bambaryły. Ruszałem teraz nad pola, bo tam jeszcze musiałem trochę, trochę tego silikonu, ale tutaj zrobiłem tą szparę. Jest tak przeciągnięta. Później nadmiar tego ściągnę oczywiście, nie? To co z zewnątrz jest. I na ten moment taką blaszkę tu gdzieś mam. O, tutaj jest ta blaszka. I ona wchodzi w te miejsce. Tutaj wcześniej było to, ale nie będę tego spaływał, bez sensu. To założę blaszkę na nity, dwa, cztery bity i tyle, nie? Tak wam pokażę. Hyc, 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 la. Z nóżki na nóżkę, z nóżki na nóżkę. Przez pokrzywy na, na bieżąco. Ludzie. To są niedojrzałe jeszcze.
Ale te są dojrzałe, malutkie. Patrzcie, blaszka jest gotowa. Ona tak przychodzi w te miejsce. Tu jest ładnie spasowana, tutaj trochę brakuje jeszcze, ale to i tak będzie podschowane, także to nie będzie miało większego znaczenia. Tutaj cztery nity i tyle. A teraz tak, jeszcze jest inna opcja. Że zanim będę kładł tamte pierdółki, to będę musiał to jakoś sobie z tym poradzić. Naprostować, zobaczyć, co tu się dzieje. Pokaż, co tam masz. Kiełbasa pierwsza klasa. Czemu takie spieczone?
Najlepsze tego.
Wiesz, że to raka wywołuje, nie? Spalone tak jak jest.
Dawaj tego rapa, taka też zjem.
No nadszedł moment kulminacyjny, zacząłem y, robić postępy. Mam wyspawane nadkole. No to robota jest taka bardzo y, no początkowa, no co tu ukrywać, nie, nie, nie mam jakiejś wprawy w tym, a też tam był mały problem, który musiałem rozwiązać w miarę tak y, po polsku, no nie? Czyli co, mamy co mamy pod ręką, to wykorzystujemy, no. Nie, jedno, jest porządnie, jest porządnie, nie będę mówił, że jest źle, jest porządnie. Yy, na moje możliwości i jako osoby, która ma doświadczenie w pracach z metalem, to jest zrobione dobrze. Yy, nie będę tam, nie będę tam yy, mówił, że tak nie jest, bo, bo, tak, bo tak jest. No i co dalej? Yy, jestem w garażu. Przyszło mi się zmierzyć teraz z tym wydechem, no nie? Widać, yy, to jest ten, ten bandaż cały termiczny. Tu mam go więcej. Rach, ciach, ciach. Tu jest go trochę więcej, pięć metrów w tym miejscu. Tu jest go już, go, nie wiem ile tutaj będzie też, coś takiego, nie wiem, dwa metry może tutaj. No ale mam nadzieję wykorzystać go w całości, no bo i, i mam nadzieję, że mi nic nie zabraknie, to jest najważniejsze, bo to musi być do, dosyć ciasno i, i gęsto i tak, żeby no, żeby wszystko się trzymało kupy, no co tu opowiadać, no nie? Zdrówko. Także jutro robota pójdzie jeszcze dalej do przodu, bo jutro yy, przyjdzie ten czas, kiedy będę mógł w końcu zabrać się za no taką robotę, którą będzie widać i która da mi coś, bo te mi dawały tylko odhaczone punkty. I w tym wypadku yy, Jakieś tam ujęcie nagram, żeby nie było. Także dobra, ja się zabieram za robotę. Jak przygotuję, to pokażę. Jak pokażę, to zrobię sobie znów cięcie i, i będę dalej pracował. Także do zobaczenia. Dobra, szybka, szybki update, nie? Rura jest gotowa, maszy dobrze, wygląda zajebiście, funkcjonować też będzie, bo jest dobrze owinięta. Musi być owinięta tak, żeby była, była połowa taśmy na połowie taśmy, nie? Żeby, żeby dalej się przemieszczać w bok, ale żeby to, yy, to było optymalnie, optymalnie szeroko, nie? Żeby ten ciepło się nie mogło w żaden sposób przemieścić i ciasno musi być. Ściśniłem to tak, że będzie dobrze, no. Co tu dużo gadać. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało, jak już będzie założony silnik, czy, czy rzeczywiście jak przyłożę rękę, to nie będzie tak robiło mi ciepłem, nie? Reno, rezonowało. Robota przy Kaziku, także robota minęła szybko. Nie wziąłem pod uwagę tego, że to może kurde, no, te, te włókno, nie? Z tej, z tej taśmy może kurde tak koleć, jak włókno szklane, no ale nie wziąłem tego pod uwagę, więc yy, no muszę z tym jakoś żyć. Akcja tego typu. Wykorzystałem pięć metrów na ten kawałek rury, co tu widać, i nie starczyło. Musiałem z dwadzieścia centymetrów jeszcze dołożyć yy, z takiego, z takiego awaryjnego mojego skrawka, nie? Który miałem wcześniej kupiony. Nic tu nie widać. Tak czy inaczej,